Uprawiasz wiele sportów. Czy dzisiaj był już jakiś trening?
Tak. <laughs> Nie, nie, dzisiaj, dzisiaj mam wolny dzień, ale, ale no ćwiczę sobie tak trzy razy w tygodniu, jogę głównie. No ale że weekend, to, to, to sobie dzisiaj troszeczkę odpoczęłam. <laughs>
Mhm. Wiele osób kojarzy cię z roli Edyty w filmie Kolejna miłość. To produkcja międzynarodowa.
No.
Sam reżyser to Kolumbijczyk.
Tak.
W jaki sposób otrzymałaś tę rolę?
Po prostu Ania z produkcji napisała do mnie, że, no, że jest właśnie taki reżyser Miguel i on planuje zrobić film i chciałby się ze mną spotkać. I, i umówiliśmy się po prostu na rozmowę, opowiedział mi o filmie, o postaci, a później było, były tam dwa etapy castingów, bo jednak były jeszcze inne dziewczyny brane pod uwagę. I, I po prostu na tych castingach mieliśmy sceny tam, między innymi właśnie na przykład miałam z Marcinem, który później też ze mną zagrał. No i tak, i po prostu jak, jak normalny casting.
Mhm.
<laughs>
I właśnie pracowałaś z osobami z zagranicy. Czy pojawiły się jakieś e, trudności w komunikacji w związku z tym?
Wiesz co, no, jakby wszyscy się komunikowali po angielsku, więc jakby nie było tam e, bardzo, bardzo dużych jakichś komplikacji. Mieliśmy trochę problemów z tłumaczeniem tekstu, bo wiadomo, że Miguel sobie pisał tam po hiszpańsku, to musiało być tłumaczone na angielski, dopiero później na polski. Więc trochę sensów tam musieliśmy pozmieniać. Trochę było też improwizacji z naszej strony po polsku, ale, ale jakby doszliśmy do... <laughs>
Udało się. A czy są różnice w pracy z reżyserem polskim a zagranicznym? Właśnie jeszcze oprócz tego właśnie tłumaczenia. I,
Mm, nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. Bardziej też Miguel, zauważam, że on tak pracuje trochę obrazem, że coś, jeżeli coś jest ładne w obrazku, to już no to, to, to może tak zostać, w sensie, że, że, że jakby mniej się skupiał na tych sensach, jakby my to musieliśmy bardziej <laughs> mieć pod kontrolą, a jemu wystarczyło naprawdę, jeżeli było po prostu, jeżeli było coś ładnie w obrazku i, i widział, że, że mamy jakieś emocje w oczach, to jemu to naprawdę wystarczyło, no. Więc tak.
mhm. I tak jak wspomniałaś, pracowałaś z Marcinem Francem, odtwórcą głównej roli.
Tak.
Jak, jak wam się pracowało wspólnie?
No super, no bo my z Marcinem się znamy ze szkoły, byliśmy razem na roku, <laughs> więc, więc studiowaliśmy razem cztery lata. No i wiadomo, że jak się już zna drugą osobę, no to, to w ogóle jest jakby inny poziom komunikacji, jakby mm, czasem po prostu już się domyślamy, czego od siebie oczekujemy i, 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 i łatwiej jakoś tak wskoczyć na, na, na takie te same fale, że tak powiem. No.
Mhm. I praktycznie cały film Kolejna miłość kręcony był w pociągu.
Tak.
Czy po filmie właśnie jak się czułaś wsiadając do pociągu po filmie? Czy potem jeszcze właśnie jak to wyglądało?
<laughs> W ogóle ym, było niesamowite raz, że właśnie jechałam gdzieś pociągiem zaraz po tym filmie i numer wagonu był taki sam jak numer wagonu, w którym jakby kręciliśmy takie główne sceny, więc to w ogóle jakieś takie było e, magiczne. No i wiadomo, że jakby jak teraz sobie jeżdżę pociągiem czy coś, no to wiadomo, że jakby te wspomnienia cały czas się tam przewijają, no bo no bo tak, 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 tak jest po prostu tak. <laughs>
Mhm. No bo w końcu dużo czasu tam spędziliście, więc wiadomo.
No, oczywiście, no.
<laughs> Wzięłaś udział również w filmie o prymasie Wyszyńskim, którego premiera zbliża się wielkimi krokami.
Tak.
Jak ekipa poradziła sobie z pracą podczas pandemii?
Wiesz co, no były, były po prostu mm, na początku, po przyjściu, e, e, mm, przed wejściem na plan były po prostu testy. E, wcześniej oczywiście wszyscy musieli jakby zachowywać odstępy i tak dalej, ale jakby nic, nic tam wyjątkowego nie było. Po prostu no jak już, już przeszliśmy przez te testy, no to już jakby praca była normalna, wiadomo, że, że tam jakby część ekipy była w maseczkach i tak dalej, a wiadomo, że aktorzy jakby nie mogą <laughs> być w maseczkach, tego się nie da zrobić. Mm, więc, więc właściwie tyle, tyle, tyle. Poza testami to nie było nic wyjątkowego, że tak powiem.
Mhm. Mhm. Wcieliłaś się też w rolę Agnieszki w serialu Motyw, którego premiera była w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Tak.
Jak wspominasz pracę nad tą rolą?
E, jak ja wspominam pracę? Mm, było bardzo fajnie, bo mieliśmy bardzo fajną ekipę e, i spędziliśmy nad morzem sobie kilka dni, e, co też jest super. E, mieliśmy też takie fajne sceny, imprezy, trochę ognisko, więc to też trochę było improwizacji. E, w ogóle Rafał Maślona jest y, bardzo, bardzo, bardzo fajnym reżyserem, że na dużo pozwala, dużo bierze z, z aktorów i no naprawdę bardzo, bardzo fajnie. <laughs> Jeszcze ten klimat morski jakoś tak zawsze y, fantastycznie na mnie wpływa, więc
Mhm.
Mhm.
Super. No.
A masz jakąś swoją ulubioną rolę z tych, w które się wcieliłaś do tej pory?
No ja myślę, że ta Edyta, bo tam miałam ym, najwięcej możliwości i, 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 i tańczyłam, i były jakieś sceny miłosne, jakieś wzruszające, jakieś sceny e, akcji, ratowania, więc no dużo, du, dużo, dużo, dużo dobrego. No więc
I rok, mhm. I rok temu ukończyłaś Akademię Teatralną w Warszawie.
mhm.
Jak wspominasz czas studiów?
Tak. E, bardzo różnie, oczywiście było bardzo ciężko, trudno, e, bardzo poznałam siebie jako, e, jako człowieka. Oczywiście nauczyłam się warsztatu aktorskiego, e, dużo doświadczyłam, e, poznałam cudownych ludzi, z którymi mam kontakt do teraz, cudownych profesorów, moje autorytety. I tak, no jakby ta szkoła jest w ogóle jakaś magiczna też. E, jak się nagle wychodzi też do innych y, ludzi <laughs> później po, po zamknięciu, właściwie po czterech latach zamknięcia w tej szkole, to, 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 to się jakoś tam widzi jakieś różnice w myśleniu, y, w jakimś takim sposobie patrzenia na świat. Y, no więc tak, trochę się tęskni za tą szkołą, wiadomo teraz, ale a trochę nie, bo już, już jakby mam świadomość, że jakby już pewien etap w moim życiu trzeba było skończyć i trzeba iść dalej. Ale no super to jest szkoła. Bardzo polecam <laughs> każdemu.
Mhm.
Chciał.
Mhm. I masz właśnie na swoim koncie zarówno role w filmach, jak i teatralne. Jakbyś miała powiedzieć, która praca w film, przy filmie czy w teatrze jest ci bliższa?
Mhm. Eee, ciężko stwierdzić. Wiesz co, często, mm, często dostaję to pytanie i, i nigdy nie potrafię na nie odpowiedzieć, no bo to jest e, zupełnie e, inna praca. Mm. W filmie to jest jednak coś takiego, że jest człowiek, człowiek i naprawdę masz oko w oko, no nie? Sobie patrzysz i, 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 i bierzesz z tego oka, a w, a w teatrze jednak mm, jest grupa ludzi, widownia yy, i, i tam jednak no, czujesz, czu, czujesz jakby tą właśnie grupę ludzi, jakby, że bardziej tu jest skierowane na większą ilość osób, a w filmie jest jednak na jedną osobę. I to, i to jest cenne i no nie potrafię powiedzieć, która, która bardziej, czy, czy co bardziej, czy teatr, czy kino.
Mhm.
No.
A masz jakąś taką swoją rolę, o której marzysz? Wydaje ci się, że najlepiej byś się w niej odnalazła? Masz takie coś?
Mm, wiesz co, takim moim trochę marzeniem jest e, zrobienie roli, która jakoś tam zahacza o Jokera. Że myślę, że to by była fascynująca rola i, i, i jakaś przygoda, no bo jednak ten Joker jest taki trochę szalony, e, no na przykład jak Phoenix ostatnio zrobił, to, no to, to, to jest w ogóle jakieś takie tematy, które mnie totalnie pochłaniają i totalnie zachwycają, jak to robią aktorzy. I... A damskiej wersji Jokera jeszcze nie było, także może <laughs> coś się uda.
Mhm. A, a co jest według ciebie najtrudniejsze w aktorstwie?
E, najtrudniejsze w aktorstwie jest mm, wejście na głębokie emocje w krótkim czasie. Chyba tak. E, no, żeby się w, wbić w odpowiedni moment, żeby wskoczyć na te odpowiednie wibracje. E, trzeba być bardzo dobrze skupionym, bardzo dobrze nastrojonym, e, bardzo dobrze mieć wszystko w głowie ułożone, żeby to, co sobie zamierzyłeś, e, żeby te emocje, które sobie tam wyobrażasz, że mogłyby się pojawić w tej scenie, żeby one naprawdę wybrzmiały. No.
Mhm. A jakbyś miała coś doradzić ludziom, którzy chcą swoją przyszłość związać z aktorstwem, to co by to było?
Nie poddawajcie się totalnie, to na pewno. I, i co? I go for it. Jeżeli o tym marzycie naprawdę, no to, to, to naprawdę trzeba walczyć o swoje. Jeżeli głęboko, głęboko w sercu czujecie, że naprawdę to jest to, to trzeba o to walczyć po prostu. No.
Mhm. A jakie masz plany na najbliższy czas, a i też na kolejne lata rozwoju?
Po prostu, po prostu poznawać kolejnych ludzi, zrobi, robić z nimi kolejne projekty, żeby te, tej pracy aktorskiej było więcej, więcej, więcej.
To ja bardzo dziękuję ci za tę rozmowę. Życzę samych sukcesów i właśnie nieustannego rozwoju i też dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo, tobie również. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Mam nadzieję, że jeszcze będziemy kiedyś mogły porozmawiać i właśnie o nowych projektach i, i że się jeszcze właśnie zobaczymy. <laughs>